Czas najwyższy, Sam.
Ryzykujesz jak jasna cholera, że nas nakryją.
To konieczne. Twój implant przestaje działać, a nie mogę czekać z tymi danymi. Dowiedzieliśmy się, że ludzie Rublewa i Masuda ibn Yusifa są w trakcie szkolenia. W dodatku paczka skradziona przez ciebie w Szanghaju zawierała czerwoną rtęć.
A może by tak wrzucić granat pod stół konferencyjny?
Chętnie bym ci na to pozwolił, ale jeśli zabijesz Emila, to nie dopadniemy Masuda i Tafkwira. Musimy się pozbyć ich wszystkich od razu.
Ach, szkoda.
I to jaka? Twój kumpel Emil ma zestaw startowy do bomby atomowej. Jego kumpel Masud dostarczy ją za pomocą tego tankowca, a my musimy czekać, aż wszystkie trzy elementy układanki znajdą się na swoim miejscu.
Emil nie jest moim kumplem.
Bardzo mnie to cieszy, bo już zaczynałem czuć się odrzucony. Potrzebuję, żebyś włamał się do jego biura i dowiedział się, co zamierza zrobić. Skontaktuję się z tobą najszybciej, jak będę mógł.
To ma sens.
Ale ja nim będę. Nie zamierzam cię tu zostawiać samego.
Co ty tu robisz? Muchy łapiesz?
Cóż, jak nie będę ćwiczył, to wyjdę z
Myślisz, że ten taniec pomoże ci podczas strzelaniny?
Tu jesteś. Tu jesteś. Zazwyczaj nie muszę tak gorliwie szukać mężczyzn.
No i?
Nieważne. Potrzebuję, żebyś mi zmontował kilka min. Och, zapomniałabym. Śniegowski. No wiesz, ten pilot. Nie przeżył. Byłabym wdzięczna, gdybyś zabrał jego ciało z ambulatorium do pomieszczenia, gdzie jest piec. Proszę, zrób to, zanim zacznie cuchnąć.
Bułka z masłem.
Gdyby ci się udało, byłoby świetnie. Ale najważniejszą sprawą jest złożenie tych min. Emil je potrzebuje na podróż do Kinshasy. Jeśli się tym zajmiesz, wybawisz mnie od kłopotów.
Twoja wiara we mnie jest wzruszająca.
Dzięki.
Villa Blanca.
Nie ma takiej potrzeby. Jak tam miny?
Fisher właśnie kończy je składać.
Mam nadzieję, że nie trzęsą mu się ręce.
Też mam taką nadzieję, ale nie o tym chciałam pogadać. Jesteś pe-
To będzie nasz sygnał dla całego świata.
Ale przecież możemy przetestować zapalnik bez zabijania tych wszystkich ludzi.
I tak później zabijemy ich o wiele więcej. Zaufaj mi, poświęcenie jest konieczne, a jeśli bomba nie wybuchnie, poszukam kogoś innego.
Garson!
Rozumiemy się.
Harvey.
Grzeczna dziewczynka. Pogadamy później. Niech to szlak, będę musiał mieć na nią oko.
Gdzie do cholery jest Nichols?